Cześć, jestem Ania z kanału Super Klocki. Dzisiaj recenzja zestawu serii LEGO Friends Domku dla Pand. Ten zestaw powstał dzięki współpracy LEGO z National Geographic Explorers. To taka fundacja, która pomaga zwierzętom. No to teraz sobie odpakujmy. Pudełko tego zestawu jest dość duże. Teraz wysypmy sobie worek. No i mamy zjeżdżalnię, bardzo fajną w kolorze różowym, dużą płytkę, instrukcję grubą. No i znowu wejściówkę do Legolandu. I raz, o, jeden worek jest taki mały, drugi też. No tutaj takie trzy małe woreczki. Mamy tutaj tylko kilka naklejek. Tak wygląda po zbudowaniu już ten zestaw. Dostajemy tutaj taką budowlę przedstawiającą taki plac zabaw i domek dla pand, a jako dodatek mamy aż trzy pandy i dwie minifigurki.
Teraz zobaczmy szczegóły tego zestawu z bliska, z bardzo ciekawych rozwiązań i elementów. Mamy tutaj takie kółko do huśtania się na łańcuchu. To naprawdę fajny element. Wykorzystano tutaj taki długi łańcuch i zwykłą oponę od samochodu. Mamy tutaj też huśtawkę, jedną kupę pandy, ale dobrze, że jest tutaj łopata, którą można to wszystko sprzątnąć. Mamy tutaj też wannę dla pandy i wagę zrobioną z talerza, takiego, którego dostajemy czasami w zestawach, i taką drabinkę, aby panda mogła się wspiąć na zjeżdżalnię. A z boku naszej konstrukcji mamy kosz z łodygami bambusa. Jedna jest taka unikatowa i dziwna, bo w kolorze żółtym. Mamy też bardzo unikatowego pająka i też łóżko dla pand, bo przecież muszą gdzieś spać. A na górze naszej konstrukcji mamy taką mini klinikę. Mamy tutaj szuflady, w których są akcesoria takie jak strzykawka, a w dolnej nic nie ma. Mamy też buteleczkę do picia dla pacjentów. Też bardzo porządny nadruk na kubeczku z napisem I love Heart Lake City i ciasteczko, też komputer z nadrukowaną klawiaturą. Niestety ten ekran jest naklejką. Bardzo mi się podoba ta scenka, jak Mia kąpie tą pandę, która się wyróżnia tym, że jest lekko brudna. Mamy tutaj też huśtawkę. Zobaczcie, jak nasze pandy mogą się huśtać. Nasze pandy nie tylko mogą się huśtać, ale też zjeżdżać ze zjeżdżalni. Zobaczcie, jak nasze pandy zjeżdżają w zwolnionym tempie. A jeżeli ktoś był ciekawy, jak wygląda ten wózek, to teraz pokazuję. Może go chwycić minifigurka, może tam też być jeden taki bambus dla pandy. Jeździ bardzo fajnie i ma śmieszne żółte kółka. Bardzo mi się podoba też ten szczegół, czyli taka mała rzeczka zrobiona z bardzo fajnych docowych elementów.
A na górze mamy bardzo sympatyczną głowę pandy. W tym zestawie dostajemy dwie minifigurki, Oliwię i Mię. One mają nowe dżunglowe stroje. Mamy tutaj też trzy pandy. Jedna się wyróżnia tym, że jest ubrudzona. No to teraz podsumujmy sobie ten zestaw. Zestaw ma swoje plusy i minusy, więc na pewno nie będzie maksymalnej oceny. Jestem bardzo ciekawa innych zestawów z serii LEGO Friends, tych nowych. Ocena tego zestawu będzie gdzieś w okolicy dziewięć na dziesięć. Taka ocena dla tego zestawu będzie idealna. I do zobaczenia w następnych filmach. Subskrybujcie mój kanał i dawajcie łapki w górę. Pa, pa!